Witam Cię na medytacji. Usiądź wygodnie, zrelaksuj ramiona i powoli zamknij oczy. Weź trzy głębokie oddechy. Czasami najlepsze, co możemy zrobić w chwili, kiedy chcemy osiągnąć jakiś cel, jakieś marzenie, jest odpuścić i zaufać Wszechświatu, że to do nas przyjdzie. Czasami lepiej odpuścić ciągłe myśli, gdzie to jest, kiedy przyjdzie, odpuścić oczekiwania, rozważania, obsesje. Tylko lepiej jest zaufać, że wszystko ułoży się tak, jak najlepiej ma się ułożyć dla Ciebie. Weź teraz głęboki wdech i na wydechu zrelaksuj całe ciało. Kolejny wdech i pełny wydech. Na kolejnym wydechu wyobraź sobie, że cały Twój stres związany z oczekiwaniem na Twój cel zwyczajnie zanika. Nie ma go. Weź kolejny wdech, a kiedy zrobisz kolejny wydech, stresu już nie będzie, a Ty dajesz przyzwolenie Twojemu ciału do głębokiego relaksu. Wybierz zaufanie w proces, nawet wtedy, gdy nie widzisz rezultatów. Naucz się ufać podróży, nawet jeśli jej nie rozumiesz.
Bądź wdzięczny za to, że Wszechświat Cię wspiera w tej podróży, tak jak system odpornościowy, który chroni Twój organizm. Weź głęboki wdech i wydech. Puść kontrolę nad tym, że to Ty jesteś odpowiedzialny za wynik i czas spełnienia Twojego celu. Zaufaj, że przyjdzie on w odpowiednim czasie. Wdech i wydech. Zaufaj swojej intuicji. Zaufaj sobie. Zaufaj procesowi. Trochę po trochu, dzień po dniu, Twój cel, Twoje marzenie jest w drodze do Ciebie. Oddychaj, ufaj, odpuść i zobacz, co się stanie. Weź głęboki wdech i wydech. Odpuść swoje niepokoje, zamartwianie się. Odpuść wszystko, co negatywne. Odpuść to, co dłużej już ci nie służy. Pracuj nad tym, bądź skup się nad tym, na co masz wpływ, a odpuść to, co jest poza twoją kontrolą. A teraz powtórz. Wybieram odpuścić. Wybieram lekkość. Ufam.
Wybieram kreatywny przepływ. Jestem prowadzony. Nawet wtedy, gdy tego nie widzę. Nawet wtedy, gdy odczuwam stres. Mój oddech jest po to, by mnie prowadził, uspokoił, ukoił. Weź głęboki wdech i wydech. Nie walcz z procesem. Ufaj Wszechświatu. Pozwól mu się prowadzić. Zaufaj, że wszystko, co przychodzi do ciebie, działa na twoją korzyść. Zawsze. Weź głęboki wdech i wydech. Odpuść i zaufaj. Twoje marzenia, Twoje cele już są w drodze do Ciebie. Ufając całemu procesowi, zacznij powoli otwierać oczy.